Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo serdecznie. To kolejne spotkanie z doktorem Andrzejem Kaczorowskim. Witam, panie doktorze.
Witam Państwa, dzień dobry.
Dziś propozycja tematu o duchowości, reinkarnacji. W religijności, religijność to to samo co duchowość? Jak to wygląda?
No właśnie. I to jest coś, i jeszcze by dołączyć do tego wiarę. Ktoś mówi, ja jestem katolikiem, czy jestem wierzący, a ten, kto nie jest katolikiem, niewierzącym. Nic podobnego, duchowość, ani wiara nie ma nic wspólnego z religią. To religię człowiek wymyślił, nie Pan Bóg wymyślił. Nie jest to jakby tu przekaz. Tak jak politykę człowiek wymyślił, tak jak biznes wymyślił sobie człowiek i patrzy na to. Powiedzmy, na początku powiem panu taką anegdotę. Kosmici, czyli nasi starsi bracia obserwują nas na ziemi, mówią tak, obserwują, jakby my obserwowaliśmy bawiące się dzieci. Popatrzcie, jak ci ziemianie są idioci. Powymyślali sobie jakieś religie, modlą się do krzyży, modlą się do jakichś tam figurek i tak dalej. Powymyślali sobie biznes. Jeden drugiemu daje, udaje, że płaci, drugi płaci, że daje towar i bawią się. Popatrz, jakie oni świetnie sobie zabawy. Politykę. Jeden drugiego oszukuje, jeden na drugim się wyżywa i dziwne ci ziemianie są, prawda? Tak jakby pan obserwował bawiące się dzieci, jak oni się bawią jeden drugiego, ingerujemy. Nie oszukuj jego, bo się do tego. To człowiek sobie wymyślił wszystko, to człowiek przestrzega. Tak jak tyle religii jest w świecie, a prawie 4000 religii jest, tak mówią, ze wszystkimi religiami, które mamy, odpocząwszy od szamańskich religii, bo to też są religie, mamy bardzo dużo. Czyli nie ma jednej religii, która, <laughs> no cóż tu mówić, religia wykorzystuje duchowość. Religia wykorzystuje wiarę człowieka i religia wykorzystuje jego energię, którą zasila egregor danej religii. Wyobraźmy sobie, że ta religia ma, każda religia ma swój egregor. I ten egregor zasilany naszymi intencjami, modlitwami, prośbami, które działają egregory na zasadzie wahadła. To, co im dajesz, to otrzymujesz. Czyli jeżeli lokujesz w tej religii dobro, miłość, szczęście, a tak jest, bo chcemy dać Bogu to boskie, dobroć, miłość i to nam oddaje ta religia. No jeżeli w religii swojej widzimy człowieka leżącego w ranach Chrystusowych, ranach cierpiących i całujemy tą krew, no to czyli identyfikujemy się z cierpieniem tego człowieka. Nie polemizuję na tym, bo sam każdy się zastanowi, że to jest logo nasze, które też noszą tutaj Sam krzyż nie jest w niczym jakby bardzo dobrze. Krzyż jest znakiem rytuału oczyszczenia, jak to robimy znak krzyża i nie bójmy się krzyża. Krzyż jest najstarszym znakiem radiestezyjnym, gdzie stosowano w oczyszczeniach krzyż. Ale no, wiszący człowiek na krzyżu to mniej mi się widzi jako religia, choć przecież byłem też ministrantem. Ale odchodząc od tego, na Pana pytanie, czy religie są duchowością? W religiach wykorzystuje się tylko duchowość i wiarę człowieka. Nie ma ludzi wierzących i niewierzących. Nawet ateista wierzy w coś tam. Nie jest, on nic nie wierzy, bo tak nie ma. On niech w siebie nawet wierzy, a nawet to, co jest tu, to jest też wiara, że wierzymy w coś. Także nie ma ludzi niewierzących i nie dzielmy ludzi na takie. A naszym tradycji, religii, kultury, no i są te święta Bożego Narodzenia, gdzie ta duchowość powinna być zachowana. Zaczął Pan od zakupów. Jak przygotowujemy się do tej religii, świętowania
Tak. Coraz więcej się spotyka takich.
zrównania z dnia z nocą, bo to też chodzi tutaj o aspekt astrologiczny. Powiedzmy, ten krzyż i to wszystko to w astrologii bardzo fajnie zapisane jest, jak to jest i każde religie wcześniejsze, to były Mojżesza, czy były tych wcześniejszych, padło mi z głowy. To wszystko oparte na astrologii jest i dobrze, że my podchodzimy do tego z takim przekonaniem. Duchowość, proszę pana, codziennie mamy i codziennie ją, tak jak z tą miłością. Nie jest miłość w nocy tylko w seksie, tylko cały dzień. Jest ta miłość do drugiej osoby, zaczyna się już od rana do wieczora. Przez cały dzień kogoś wielbimy, kogoś kochamy, przytulamy, ale nie znaczy, że tylko w nocy jest miłość w seksie, bo seks a miłość to są znowu dwie oddzielne sprawy. Jak duchowość, tak z religią, tak z...
A jest możliwe jedno bez drugiego? Miłość bez seksu, a seks bez miłości?
Proszę pana, no, seks bez miłości na co dzień jest na drogach, na ulicach, w hotelach. Bez miłości seks jest.
No tak.
A w czasie seksu może być miłość i powinna być miłość, oddanie dwóch osób, ponieważ one łączą się aurą, są w jednym polu energoinformacyjnym i następuje wymiana fluidów, wymiana pola energoinformacyjnego i wszystkiego.
A miłość bez seksu?
Także mieszanie tego pola energoinformacyjnego no nie jest korzystne szczególnie dla kobiet, ostrzegam, ponieważ coś takiego jest jak telegonia, gdzie przejmujemy fluidy innych osób, które pozostają jako program informacyjny w nas. Ileż my możemy mieć tych programów?
I to jest niebezpieczne?
<laughs> No niewskazane, no dobrze. Nie kwestia niebezpieczna. Chodzi o wymianę wielu partnerów, bo ma się partnera tam i jakiś tam może, ale chodzi o wymianę wielu partnerów, gdzie jest to jest telegonia. Może Państwo przeczytacie sobie na temat telegonii, więcej dowiecie się. My w trakcie seansu też robimy uwolnienia od tak zwanej telegonii. Pana pytanie o duchowości. Duchowość to jest tak jak nauka. Uczymy się czegoś. Duchowość jest to postęp ewolucji świadomości, stanu świadomości człowieka. I to, co jest poza naszym obszarem świata fizycznego, to nazywamy duch. Coś niewidzialny, duchowość. To jest duch, astral. I w tym astralnym świecie nie ma materii, ona jest bardziej rozrzadzona. Istnieje świat astralny, ale to jeszcze nie jest duchowy, bo jeżeli biorąc ducha, to on jest wszędzie duch. Duch jest wszędzie. Duch jest to pole energoinformacyjne, czyli informacja. Tak można nazwać Boga naszego duchem, bo on jest polem energoinformacyjnym. My jesteśmy częścią tego pola, czyli częścią Boga jesteśmy. Nie tutaj nie głoszę jakiejś herezji, ale zauważcie, iskra Boga w nas jest cząstka Boga i my jesteśmy częścią Boga.
Iskra Boga w nas jest.
Jakby przyjąć człowieka, to my możemy być takim w człowieku komórką tego człowieka, czyli Boga, który jest.
Czyli ten taki potencjał boski w nas
Każdym z nas jest boski potencjał, który możemy dążyć, ale to nie jest tak sobie pryk i już jesteśmy Bogiem, bo do tego dochodzimy. Proces ewolucji trwa w nieskończoność. Myślimy, że po śmierci odchodzimy gdzieś tam do Boga. Nie, po śmierci nie będziemy nawet widzieć Boga, bo Bóg jest tu też. Także Bóg jest wszystkim i tym, co jest poza naszą granicą. I nie siedzi Bóg tam, który nas przyjmuje i nas nagradza lub nas karze, bo my mamy część Boga w sobie i mamy w sobie sędziego, mamy w sobie lekarza, uzdrowiciela, mamy wszystko w sobie. To, co obdarzył nas Bóg, to mamy w sobie i my siebie rozliczamy po śmierci.
nam potrzebny.
Idziemy tam, gdzie zapracowaliśmy. Ja kiedyś panu mówiłem, że pamiętam w którejś rozmowie, że nasza inkarnacja to jest tak jakby szkoła, którą uczymy się. Idziemy z klasy do klasy. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. Mamy 7-8 poziomów, gdzie musimy przejść w tych. Mamy ileś poprawek i możemy zaczynać inkarnację od południa i tak też jest.
Że mamy dusze na ziemi, które są jeszcze niemowlęce, są dziecięce, są dojrzewające, chodzące już etap wyższych poziomów i tak dalej. I te dusze muszą się jeden drugiego uczyć. Także my powinniśmy uczyć jeden drugiego i też tak jest. Dusze bardziej światłe, świadome przychodzą po to, żeby innych ciągnąć do góry. To jest proces ewolucji. Ktoś powiedział, że jeżeli człowiek nie ma postępu, to nie uduchawia się. Nawet to, że on siedzi, on przygląda się na ten świat, to już jest jego procesem. Nawet jeżeli na lekcjach siedzi uczeń, który nie chce się uczyć, on coś z tego wyniesie. Choć wyniesie, że warto było się uczyć.
I ja się zastanawiam, panie doktorze, czy w zasadzie można to swoje życie przeżyć zupełnie bez duchowości. Bo pewnie takie przypadki są, ale czy życie bez duchowości jest życiem straconym? Jakby pan to określił?
Nie wiem, starsi ludzie mówili, że ten człowiek sobie nie ma duszy.
Tak.
Ten człowiek nie ma w siebie światła. Ten człowiek nie ma siebie w Boga. Czyli jeżeli zakładamy, że iskra Boga jest w każdym człowieku, to każdy, kto znalazł się tu na ziemi, ma w sobie boskość, tylko nie wie o sobie. Nie rozwija, nie skupia uwagi, nie rozwija, to jakby miał w sobie jakieś zdolności, ich nie rozwijam, bagatelizuję tego. I uważam, nie ma, wszystko jest duchowe. Wszystko jest polem informacyjnym, tylko że to jest tak, jak Pan dostał rozum i wiedzę, ale można z niego nie korzystać, z rozumu swojego. Wszyscy startujemy od pierwszej klasy. Proszę zobaczyć na swoich kolegów. Niektórzy, którzy nawet w pierwszej, drugiej klasie byli zdolni, na początku wypalili się, a później nawet szkół zawodowych niektórzy nie skończyli. Może pan porównać, a niektórzy poszli wyżej. Ci, co powoli szli, co uczyli się systematycznie i nie byli ani za dużo do przodu, ani do tyłu. Po prostu brać życie tak, jak idzie. Pan Bóg ma czas na wszystko, a więc nasza duchowość jest procesem.
Jak w takim razie można ocenić nasze prawo, czy to polskie, europejskie, czy światowe, że karze się na przykład zbrodniarzy, kiedy wszyscy wobec życia, wobec Boga jesteśmy równi. Posiadamy, jak pan powiedział, iskrę Boga, nie wszyscy to rozwijamy, popełniamy błędy, często wobec tego prawa, które utworzył człowiek. Gdzie jest duchowość w momencie, kiedy na przykład osądza się drugiego człowieka w sądzie? Czy to jest właściwe według pana? Zresztą nieraz pewnie i nie przesłuchiwał, tylko u pana na terapii byli i ci, którzy osądzają, jak i ci, którzy wyrządzali krzywdę.
Gdzie tu jest duchowość w całym tym prawie i w osądzaniu drugiego człowieka?
Może to pojawić się w ten sposób poprzez pryzmat przejścia wcieleń, że człowiek ma czas, odczuje to sobie. Kiedy w tym życiu był, w poprzednim życiu był katem, to jeżeli nie zrozumie swojego życia, to może doświadczyć, czym być ofiara może być, żeby doświadczył tego. I tak prawo karmy też działa. Prawo karmy jest bezwzględne. Co siejesz, to zbierasz. I uważam, że jak siejesz zło, prawo wszechświata w jakiś sposób normuje te sprawy.
Czyli takie prawo wszechświata. Mhm.
Ja mu powiedziałem tylko, że człowiek ustanowił to prawo ziemskie, gdzie karze jednego, drugiego. No ja myślę, gdyby nie było tego prawa, które nazywamy ziemskim i nie było przestrzegania prawa, no to naprawdę byśmy nie doszli do tego, co doszliśmy. My doszliśmy bardzo wysoko, jesteśmy rozwinięci. My nie jesteśmy prymitywnym ludem, gdzie jeden na drugiego napada, ale ma tego chociaż, że poniesie do tego skutki ziemskie, tu będzie. A to, że po śmierci przejdzie swoją karę, to jest druga sprawa, nieunikniona.
Mhm. No dobrze, ale zatem są takie kraje, że stosują na przykład karę śmierci. Nie wiem, jakie jest pana zdanie o karze śmierci, za chwilę może pan powie. I co się może okazać, że człowiek, który zabił, morderca, gwałciciel, skazują go na karę śmierci. Oczyszcza się, a pytanie, co z takim sędzią, który oceniał według prawa ziemskiego? Czy...
Ja uważam, że kara śmierci nie jest żadną karą. To jest dla niego błogosławieństwo, żeby on, może tyle jest uchroniony, żeby on nie robił krzywdy innym ludziom, ale można tego człowieka ukarać na jakieś ciężkie roboty albo naprawienie swojej kary, bo cóż śmierć dla niego?
No właśnie.
Każdy doświadczy śmierci wcześniej i później. Jeżeli mówimy, nawet przyjmiemy aspekt ten, że po śmierci ludzie chwalą, jak fajnie jest, odchodzę do światła, to dlaczego on nie odejdzie do tego światła, bo gdzieś swoje miejsce? Oczywiście te dusze już później same wydają sobie wyrok po śmierci, one są, nie pójdą tak wysoko, ale tu zostają w tym nieczyściu, a tym piekle na dole. Dusze po śmierci doświadczają tego piekła, nie zaprzeczam, bo ja to doświadczam w reinkarnacji i wiem, że tak to jest. Także uważam, że kara śmierci nie powinna istnieć.
Nie powinna.
On powinien do końca życia, powinien skazany być nawet na ciężkie prace, nie na 100 lat, 150 i 200 lat skazany. Tak, żeby on jeszcze miał w głowie zakodowane, że przy przyszłym wcieleniu on ma to odrobić.
Tylko, no gdzie jest w tym wszystkim Bo wie pan, o co pytam? Człowiek, który oko za oko, ząb za ząb, no w tym...
Nie, to jest wymysł biblijny.
Mhm.
Także wiele jest paradoksów takich, ząb za ząb.
No ale
Jak ci uderzy ktoś, nastaw drugi policzek, no przepraszam, ale to jest...
jeżeli kogoś chcemy karać tym ziemskim prawem za to, że popełnił zbrodnię, no to poniekąd my robimy to. Zrobiłeś tak, więc teraz cierp całe życie.
Ale no właśnie, to jak pan uważa, że zabieramy życie? Nie daliśmy nikomu życia i takiego prawa nie mamy. I jestem co do tego jakby, nawet jestem nastawiony wrogo na wydawanie wyroku śmierci.
Tak.
Nie dałeś mu życia, nie zabieraj mu życia i nie wolno zabierać życie drugiemu człowiekowi.
I ja się z tym zgadzam, tylko dlaczego go karać do końca życia na przykład?
Za co, że on zrobił drugiemu krzywdę, żeby pokarać, a co, jego puścić?
Tak. No właśnie nie wiem, no zastanawiam się.
Często przestępstwa, proszę pana, dokonują psychopaci, ludzie psychicznie chorzy, ludzie jakby byli nieświadomi tego, co czynią. Oni postępują często gorzej jak zwierzęta i trzeba ich odizolować od tego społeczeństwa i to jest tylko tyle. I on wcale nie czuje się tam źle w tym swoim społeczeństwie.
Rozumiem, tylko ludzie, którzy izolują, czy oni nie biorą na siebie karmy, że no tak, pełnię w tym życiu taką rolę, jestem sędzią i to ja decyduję, czy ten pójdzie do więzienia, czy ten pójdzie pod gilotynę, jak było kiedyś. Czy gdyby pan był sędzią, nie obawiałby się pan, że ubabra się pan w tym, że ściągnie sobie karmę?
A nie, no pewnie, że popramy się, czy to jest do tego, no ale to nie on decyduje o tym, tylko kodeks go decyduje, który ludzie ustanowili.
Mhm.
Ja tak myślę, że to żaden sędzia nie wydaje żadnego wyroku w swoim imieniu, tylko w imieniu tego prawa, które reprezentuje.
Mhm.
Jak ktoś powie, głupie prawo, ale prawo jest, także jak się do tego, jak ktoś ustanowi tak prawo, no jak teraz, ja nie chcę już w politykę wchodzić, bo te prawo jest takie, jak ludzie ustanawiają sobie dla swojej wygody.
No właśnie, jak z tym prawem, prawda?
Także myślę, że tutaj odizolowanie zbrodniarzy od społeczeństwa jest jak najbardziej. Nawet w Norymberdze wydawano wyroki kary śmierci i myślę, przecież to dla niego żadna kara jest. No Boże, no to on się...
Przyspieszyli przejście.
Przejście na drugą stronę, oczywiście, co po śmierci już nie wiemy, jak on tam, bo to indywidualna sprawa. Kiedyś mnie pytano, no dobrze, jeżeli mówimy, że tak ludzie, którzy zrobią zło na ziemi, zabije kogoś, zamorduje, ale z ręki naszych przywódców różnych, Nawet i Stalina, Hitlera, ile ludzi odeszło. Mówią, że nawet na same rozkazy Stalina może tam miliony ludzi by skazał. To co on powinien po śmierci, gdzie on powinien się znaleźć? Oczywiście po śmierci on znajdzie w swoim egregorze ideologicznym, którym stworzył na ziemi, dalej istnieje i tam ma czas do przerobienia tego i popatrzeć to, odczuć to, co dawał tu i może nawet jego kara będzie taka, że na wstępnym wcieleniu urodzi się kimś, który musi dać ludziom dobro teraz, odkupić swoje zło poprzez dobro, dawanie dobra, bo to jest takie właśnie do tego. A może by tych, tak mi przyszło na myśl, a może by tych zbrodniarzy dać do jakiejś hospicjum, do pracy z ludźmi, gdzie oni musieliby służącą robotę.
To wie pan, że oni by może zrobili, przyspieszyli śmierć w takim.
Tak, ale oni by byli na cały czas cenzurowani. Ja uważam, żeby nie dopuszczało się, bo taki człowiek nie jest wiarygodny, a może do zwierząt dać, żeby oni pracowali przy zwierzętach, a może w polach by pracowali i w ten sposób by następowała.
No niby tak. Sam na sam. Czy w pana terapii zdarzyło się, że pan spotkał wcielenie kogoś, kto na przykład w wojnie krzywdził, bił, zabijał? Miał pan takie wcielenie wśród...
O, tak, tak, oczywiście i w tym życiu też chce zabijać, też nie wyszedł z tego, czyli ja uważam, że jego tamto życie nie nauczyło niczego i w tym życiu też są oprawcy.
Też chcą.
Jak mówiłem kiedyś panu, że właśnie ludzie w wielu pokoleniach, swoich wielu wcieleniach są ofiarami i są katami. Dopóki nie uświadomią sobie, dlaczego tak jest, no to jest ich przeklętą karmą, jakbym powiedział, przeklętą niedobrą.
Ale no nie zdają sobie z tego sprawy, bo mogą tak wiele wcieleń krzywdzić innych, prawda?
Mogą krzywdzić ciele, dlatego to jest takie ciężkie, jakby jak Jung powiedział, problem nieuświadomiony staje się naszym losem, naszym charakterem, karmą nawet staje się i kulą u nogi staje się. Wszystko musi sobie uświadomione być, dlaczego kat, jesteś katem, co z tego masz, dopóki uświadomisz sobie, że zadaje cierpienie, to tak jak samo być ofiarą. Dopóki nie uświadomię sobie, dlaczego jestem ofiarą, to będę w następnych wcieleniach ofiarą. Jak weźmy od szkoły podstawowej, może kolegów, spotkajmy się po 20, 30, 40 latach. On był w szkole ofiarą i dzisiaj jest ofiarą, nie radzi sobie, bo już taki jego los, taka karma. I on będzie czekał, że ktoś jego poprowadzi za rękę i tak dalej. Także różne są losy ludzi, żeby ludzie uświadamiali sobie, Dlaczego tak robimy w życiu. I to jest proces ewolucji duszy i to jest proces duchowy, bym powiedział. Duchowość jest tak zwanym oświeceniem. Ktoś zapytał mnie kiedyś, co to jest oświecenie. Oświecenie to jest podniesienie swojego stanu świadomości. Oświecamy swój umysł, idziemy do światła. Oświecenie następuje uświadomienie sobie czegoś. Przypominając Freuda nawet, to, co nieuświadomione, jest problemem naszym i taki problem mamy. Chcemy zmienić swoje życie. Może to, że Pan powiedział o tych skazanych i tak dalej, nie oceniajmy tych ludzi, bo los ich oceni w przyszłości, Pan Bóg, myślę, który jest w nich, jeżeli poczują za jakiś czas tą iskrę Bożą. Ja powiem Panu jedną rzecz, zajmuję się reinkarnacją i powiem, że nawet zastrzegam i to niektórym mówię, nie warto wracać w przeszłość swojej reinkarnacji, nie warto grzebać swojej podświadomości, bo nie byliśmy nigdy w poprzednich wcieleniach idealnymi. Byliśmy też zbrodniarzami, gwałcicielami, byliśmy w różnych niskich poziomach, gdzie los nas ustawił. I najważniejszą rzeczą baliśmy się o przetrwanie sobie, a żeby przetrwać, musieliśmy różne rzeczy robić, żeby tamtych emocji, negatywnych emocji, jako form energoinformacyjnych nie przenosiliśmy do tego życia, żeby nie przenosili. Dlatego bardzo ostrożnie robimy te reinkarnacje, żeby nie pobudzać dla zwykłej, głupiej ciekawości, co ja robiłem w tamtym życiu, co ja byłem, bo to zakłóca nasze dzisiejsze życie. Świadomie inaczej to przyjmujemy, ale nasza podświadomość, kiedy dostanie ten pakiet takich informacji, które ukryte były w archiwum, to zaczyna myśleć, rozważać, że ja nie jestem dobry, że ja jestem zły, bo dlatego, że ja zrobiłem w tamtym życiu. Ja w tamtym życiu sobie nie radziłem i ja nie mogę sobie w tym życiu poradzić, skoro taki już jestem, skoro sobie nie radziłem, że ja mam słabość, a może byłem kobietą i mam kobiecą energię słabszą, to ja sobie do tego. Raczej uważam, że jeżeli wracamy do poprzednich wcieleniu, to tylko w celach naprawczych, niczym więcej. Własna ciekawość wykluczyć to, bo to zaburza nasze życie tutaj. To już daleko za nas jest. I tak w przeszłość nie wrócimy.
Dzisiaj ważne, dzisiaj jest dzisiaj, a jakie dzisiaj to jest jutro. Przeszłość, możemy tylko uczyć się na bazie przeszłości. Po to, żeby nie dokonywać podobnych błędów.
Popełniać tych samych błędów.
Tak jak uczyć się na tego. Pan nie wróci do szkoły podstawowej. Pan nie wróci nawet w szkole do którejś klasy, może pójść pan usiąść, posiedzieć sobie tam, a może jako nauczyciel wróci, ale już z innego poziomu.
No, chyba żeby ucząc.
Już nie wrócimy w swoją przeszłość, a więc nie mamy co tam naprawiać. Jeżeli by pan dzisiaj rozważał, ja w piątej klasie podstawowej ułamki, ja nie tego, to ja dzisiaj już bym mógł wrócić i naprawić to.
Tak.
Nie naprawi pan, to już jest woda wylana, tylko można sobie dopisać, dowartościować się i powiedzieć, że na tamte czasy byłem tak głupi, albo byłem tym i tym, ale to były takie czasy i musiałem taki być, bo każdy przechodzi ten problem, który uczy się, idzie do przodu. Także ważna jest nie regresja, reinkarnacja w wieku tak, ale progresja, to co będzie jutro, bo jutro jest ważne.
I świadomość też tego, co się...
Świadomość, bo nasza świadomość rozwija się i cieszymy się. Dzisiaj nie cieszymy się tym, że w szkole byliśmy wzorowym uczniem. Możemy o tym przypomnieć, pogadać, a co to mi daje. Nie cieszymy się tym, że do tego, bo nie wracamy do tej klasy, a możemy sobie tylko przypomnieć, może oglądać zdjęcia, ale tak trzeba iść do przodu i kształtować swoją osobowość na bazie przeszłości.
Dziękuję za to spotkanie. Chciałem się tutaj uścisnąć dłoń.
Dziękuję bardzo.
Było jak zawsze miło, wiele wiedzy.
Dziękuję.
Bardzo panu dziękuję dzisiaj.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Z państwem się też żegnamy.
Dziękuję.
Dobrej, spokojnej nocy.